No, odszedłem na tyle, że już mnie chyba nie usłyszy. Nie chciałem przy nim mówić, ale ściemniałem z tą tęsknotą. Aha. <laughs> Paulina mówi, że jej dałem kamerę tak, że ona nie widzi, co kręci. <laughs> To zróbmy to tak. Patrzcie, wszyscy z wody pouciekali, a przecież chyba w wodzie najlepiej się chować przed deszczem. No i od wejścia, czy od wjazdu, ukazuje nam się taki widok. Tutaj jest akurat bar, po lewej stronie. Tam jest plac zabaw dla dzieci. Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, tło trochę inne, a to dlatego, że jestem jeszcze w pracy. Jeszcze, a w sumie to dopiero zacząłem pracę. Ale muszę tylko dojechać, rozładować, wrócić i 2 tygodnie laby. Wreszcie zaczynamy urlop. Wczoraj już przygotowaliśmy przyczepkę. Mamy praktycznie większość rzeczy zapakowaną. Także dzisiaj jeszcze tylko jak wrócę, dopnę szczegóły, no bo ja będę znowu wcześniej. Zapnę przyczepę i startujemy. Piękny dzionek się zapowiada. Jestem trochę zły, bo <laughs> sprawdzałem prognozę. No i nieciekawa ma być na przyszły tydzień. Aczkolwiek ta prognoza ostatnio się tak sprawdza, że równie dobrze i ja mógłbym przepowiadywać pogodę. Także miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dzwoniłem tam do tego naszego ośrodka, no i niestety okazało się, że w zeszłym tygodniu, na zeszły weekend, bo my sobie zajęliśmy tam miejscówkę, ale na zeszły weekend przyjechało jakieś małżeństwo i rozbiło się tam z namiotem. A tak lało ponoć, że nie mieli jak zwinąć tego namiotu, dlatego nasza miejscówka jest zajęta. I jak przyjedziemy teraz, dzisiaj jak tam zajedziemy, no to musimy stanąć sobie w jakimś innym miejscu. I jak nam się nie będzie podobać, to najwyżej po weekendzie się po prostu przestawimy, bo dzisiaj prawdopodobnie zwiną ten namiot stamtąd. Jeśli oczywiście pogoda na to pozwoli. I to jest kolejny powód. Kolejny, w sumie to ten główny powód przesiadki z namiotu na przyczepę. Także ja odwalę swoje i widzimy się już później.
To papa Roburku, będę tęsknił. <laughs> Także jak widać, skończyłem robotę i zasuwam zapinać przyczepę. Oczywiście trochę tu hałasu, ale myślę, że mikrofon sobie poradzi. Oczywiście pogoda, jak widać, lepiej być nie mogło. <laughs> Także jedziemy plażować. No, odszedłem na tyle, że już mnie chyba nie usłyszy. Nie chciałem przy nim mówić, ale ściemniałem z tą tęsknotą. Tylko że jakby usłyszał, jeszcze by się zepsuł. A właśnie go zostawiłem u pana doktora. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze tym pierwszym dniem jaram się jak dziecko otwierające prezenty pod choinką. No i jestem w domciu. Na głowę wleciało już zadaszenie wakacyjne i będę szykował. W tym roku zamierzamy zabrać rowery. Bagażniki już zamontowane. Trumna już zapakowana. W trumnie mamy przedsionek. Nie wiem, jak to będzie z tym przedsionkiem. Pewnie w przyszłym tygodniu go dopiero rozłożymy, bo w weekend ma padać, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa to, tak jak mówiłem, no nasza miejscówka jest niestety zajęta i na razie się ustawimy gdzie indziej. Zobaczymy, no jeżeli nam się spodoba, to najwyżej tam zostaniemy i tam rozwalimy ten przedsionek. A w razie czego biorę jeszcze ten pawilon, żeby ewentualnie sobie na weekend rozłożyć sam pawilon chociaż. Także biorę się do roboty i widzimy się za chwilę. Auto zapięte.
Wszystko spakowane. To jest ta nasza dodatkowa lodóweczka. Tutaj jest ponton. Rowery, mam nadzieję, że się utrzymają, bo powiem Wam szczerze, że nie ufam temu. Zawsze jak jeździmy z rowerami, to jakieś to takie. A tutaj jest ten nasz pawilon. W takim fajnym pokrowcu z kółeczkami, nie trzeba dźwigać. No i gotowi. Możemy startować. Mam nadzieję, że wszystko wzięliśmy. Ale mamy niedaleko. Około godzinki drogi od nas, także nawet na upartego można by wrócić. Także ruszamy w drogę. Paulina jeszcze pobiegła, bo zapomniała aparatu. O, a to w ogóle koszulka. Oj, muszę wyłączyć naprowadzanie. Kompot. Żebyście nie mylili z Coca-Colą. Dostałem ją w prezencie od kolegi. Pozdrawiam wielebnego. To jest właśnie kolega, który dostarcza mi też oranżatkę, bo kiedyś stwierdził, że robię świetny kompot. A tamte drzwi? Nie zamykamy ich? Dobra, lecim. Jedziemy. Moglibyśmy większy kawałek podjechać S8 drogą, ale po co płacić? A co lepsze, to jeszcze nasz zestaw przekracza tylko 245 kg, jak dobrze pamiętam. A płacę więcej niż jak jadę tym zestawem z pracy, co jest w ogóle według mnie abstrakcją. A wy co o tym sądzicie? A co do pogody, to muszę wam powiedzieć, że trzeba być dobrej myśli. Popatrzcie, co się dzieje. Także jest szansa. Rachciach i prawie na miejscu. A znajdujemy się w Stradomii Wierzchniej. Jest to kemping niedaleko Sycowa. Także zaraz wbijemy tam do środka. Znajdziemy sobie miejscówkę. I jak się uda, to jeszcze dzisiaj was oprowadzę. Już wybraliśmy sobie miejsce. Tam tylko pokażę. Tam stoi namiocik, który ma się w niedzielę zawinąć z tej naszej miejscówki. Także myślę, że będzie ok. Na razie się ustawimy tutaj.
Zaraz Wam pokażę. O, na razie się ustawimy tu. I tak jak mówiłem, nie będziemy rozkładać przedsionka, tylko rozłożymy sobie ten pawilonik. A w niedzielę, jak tamci się zwiną, to wtedy się przeniesiemy i tam już się rozłożymy na całego. No i stoimy. Tak się ustawiliśmy. To teraz rozkładamy ten przedsionek, nie przedsionek, pawilon. <laughs> Przedsionek później. Zademonstruję Wam, jak prosto go można rozłożyć. Tu są te kółka, o których mówiłem.
Ja nie daliśmy tą kamerę, bo
Aha. <laughs> Paulina mówi, że jej dałem kamerę tak, że ona nie widzi, co kręci. <laughs> To zróbmy to tak. Nawet w pojedynkę jest to banalnie proste. I po wsiem. I tak wygląda nasze prowizoryczne stanowisko. Paulina już w przyczepce szykuje amciu, bo zgłodnieliśmy. Tutaj mamy tą dodatkową lodóweczkę. Na razie tylko podłączamy tą lodóweczkę, bo w przyczepie wystarczy nam zasilania, myślę, na ten weekend, a ten namiot ma ponoć w niedzielę zniknąć. Także myślę, że jak się przeniesiemy tam, to już wtedy normalnie podepniemy przyczepkę i tam sobie podepniemy już w przedsionku tą lodóweczkę. Kolorem przedłużacza się nie sugerujcie, bo jest do 16 amper, jakby co, i z zabezpieczeniem. Pamiętajcie, ma być bolec. Także dzisiaj Was nie będę oprowadzał, bo po pierwsze jestem głodny, a po drugie, no muszę iść tam, muszę koniecznie. Także widzimy się jutro.
Patrzcie, wszyscy z wody pouciekali, a przecież chyba w wodzie najlepiej się chować przed deszczem. Dzień dobry wszystkim. Witam Was w kolejny dzionek. Z tego co widzę, całe pole biwakowe jeszcze śpi, a ja ze względu na swoją pracę, no jestem dość ranny ptaszek. Także stwierdziłem, że Was może oprowadzę. Jesteśmy na wjeździe. Jakby ktoś chciał wjechać tak na jeden dzień, żeby sobie spędzić dzionek na plaży, no to 15 zł parking. Chyba że przed wjazdem tutaj można sobie zaparkować. Z tego co mi wiadomo, ten parking jest darmowy. Tylko że wtedy kawałek trzeba się przejść do plaży. A jak zapłacimy 15 zł, to tu po lewej stronie są parkingi, można sobie stanąć. Także lećmy dalej. Ośrodek należy do Mosiru w Sycowie.
No i czasami odbywają się tutaj jakieś imprezy, głównie sportowe. I tam na stronie Mosiru można zobaczyć, kiedy i jakie imprezy się tu odbywają. Wtedy no, dość dużo ludzi się tu zjeżdża. Oczywiście w opisie filmu udostępnię Wam link, żebyście mogli sobie zerknąć, jakbyście byli zainteresowani. No i od wejścia, czy od wjazdu, ukazuje nam się taki widok. Tutaj jest akurat bar, po lewej stronie tam jest plac zabaw dla dzieci. I po prawej stronie jest to nasze pole. To może zaczniemy od tego placu zabaw. Zaczynam z tej strony, bo z drugiej strony jakbym zaczynał, to za dużo byście pod słońce nie zauważyli. Słońce bardzo ładnie nam wstaje, może będzie fajny dzionek, aczkolwiek zapowiadali burzę na dzisiaj. Także od końca placu zaczynając, tutaj są dwa boiska do siatkówki, a tutaj mamy takie mini boisko do piłki nożnej. I takie namiociki jakby plażowicze mogą sobie pozajmować. Oczywiście jak o odpowiedniej porze przyjadą, bo jak no, robi się ładna pogoda, to przeważnie w weekendy, no to jest tutaj oblężenie, jest dość sporo ludzi. I idąc dalej, mamy tutaj plac zabaw dla dzieci. O, a tutaj <laughs> właśnie zauważyłem, przedtem szczerze mówiąc nie widziałem, takie zakrzywione stoły do ping-ponga. Coś gdzieś kiedyś o tym albo oglądałem, albo czytałem, nie pamiętam już, że na tych stołach się gra piłką do nogi, tylko taką mniejszą trochę. Ale jak to się nazywa, szczerze mówiąc, nie pamiętam. Wkleję nazwę tej gry tutaj gdzieś w opisie. I przechodząc dalej, mamy ten bar, który widzieliśmy na wjeździe. O, tego też chyba wcześniej nie było. Można sobie pouderzać. A tu oczywiście można sobie przyjść, zaliczyć jakąś szamę. I z baru mamy widok na plażę.
Teren ogrodzony, tak jak wspominałem. Jest jedna furtka, przez którą można wyjść na plażę. I tak jak już mówiłem, na początku myślałem, że to no nie jest za dobre rozwiązanie, bo <laughs> ja nie jestem fanem chodzenia, więc jak stawaliśmy tam, musieliśmy chodzić do tej furtki, żeby przejść na plażę. Ale z czasem stwierdziłem, że jest to jednak dobre rozwiązanie, bo tak jak mówiłem, no dość dużo ludzi tutaj przyjeżdża, jak jest ładna pogoda. I wiadomo, że tam się już nikt nie kręci, tylko przychodzą na plażę. A tam są sami bywalce, stali bywalce kempingu. A tu przed wjazdem wypożyczalnia różnych sprzętów. Można sobie wypożyczyć tam deskę, supa, z tego co pamiętam, bo my wypożyczaliśmy w zeszłym roku, co dla mnie się oczywiście nie za dobrze skończyło. <laughs> To znaczy nie za dobrze, no wiadomo, miękkie lądowanie, ale cały czas tylko lądowanie, bo Paulinie to jakoś szło. I tu pokażę wam ceny, co można i za ile. No i lecimy dalej. I tutaj jest wjazd na to nasze pole biwakowe. Na mapach Google, bo ten kemping chyba nie ma swojej nazwy. O, jak widać tutaj recepcja, pole biwakowe. Na mapach Google nazywa się to kemping pole biwakowe. I tam widać już budkę recepcji. Zaraz tam podejdziemy, pokażę wam ceny. I po prawej od wjazdu mamy sanitariaty. Znajdują się w kontenerach. Codziennie rano są sprzątane. I tu wiadomo, właśnie było sprzątane. Nie chciałbym za bardzo nabrudzić. Wiadomo, można sobie załatwić potrzebę. Są dwie kabiny i dwa prysznice. I tak jak już wspominałem w którymś odcinku z kolei, no mają powiększać to pole biwakowe i między innymi będą też przebudowywać te sanitariaty. Oczywiście sanitariaty są wliczone w cenę i dla plażowiczów są z drugiej strony kontenery ustawione. A tutaj obok jest sanitariatów jeszcze. Można sobie zrzucić nieczystości.
Wiadomo, w dziurę i tutaj jest szlauf, można sobie przepłukać kasetę. I kawałek dalej po prawej stronie mamy tą furtkę, o której wspominałem przy okazji wycieczki, jak tutaj byliśmy na weekend. Tutaj gdzieś się pokażę link. Już wiem, dlaczego furtka jest zamknięta, a mianowicie ludzie skracali sobie nią po prostu drogę na plażę i przechodzili obcy przez pole kempingowe, dlatego właściciele zdecydowali się po prostu zamknąć furtkę, żeby obcy się nie kręcili po kempingu. A tu jeszcze obok miejsce na ognisko, dwie ławeczki, można sobie usiąść i upichcić kiełbaskę. A teraz wracając się kawałeczek w stronę sanitariatów, mamy jeszcze zmywak. Tu można sobie umyć naczynia i oczywiście napełnić zbiornik z wodą. I tu mamy recepcję. Jeszcze raz cennik wypożyczalni, a tutaj cennik pola. A jakby w recepcji nikogo nie było, to można tutaj w tej przyczepie zaraz obok się pytać. I co? Jak dowiem się jakichś świeższych informacji na temat rozbudowy, to oczywiście wspomnę Wam o tym. A teraz idę po cichutku do przyczepy, żeby Pauliny nie zbudzić.